Park nad stawem, bardziej już rozbudowany. Mam na myśli tutaj większą ilość nasadzeń, drzew, krzewów, przedłużenie ścieżki, a także tablic informacyjnych o tym, co nas tutaj otacza, na przykład takich edukacyjnych, jaką mamy zieleń, jakie mamy krzewy, jakie mamy drzewa, jaką mamy roślinność przy stawie.
Najlepszą formą właśnie zbierania głosów jest forma papierowa, więc chodziłyśmy i zbierałyśmy i zachęcałyśmy, promowałyśmy nasz projekt. Z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim mieszkańcom Pucka, którzy oddali głos na nasz projekt i którzy pomagali nam też zbierać podpisy.
Do trzech razy sztuka sobie postawiłam i w tym roku bardzo mocno i ja, i sąsiedzi, i syn przede wszystkim chodziliśmy od mieszkania do mieszkania i zbieraliśmy głosy papierowe, bo widać, że te głosy papierowe jednak mają <laughs> poparcie. Między ulicą Przebendowskiego a Nowy Świat, plac zabaw, przede wszystkim bezpieczna nawierzchnia, usunięcie kamieni, zjazd linowy, no nowe zabawki, stojaki na rowery, także żeby dzieciom było i <laughs> przyjemnie.
Każda z tych osób, która składa wniosek i potem szuka chętnych, którzy by poparli ten wniosek i głosują, znajduje jakąś nową metodę, taką bardziej skuteczną, też się oczywiście wiele uczą. Ja chciałam bardzo podziękować wszystkim, którzy złożyli wnioski. Było 6 takich osób, jeden wniosek musiał odpaść na etapie weryfikacji, 5 wniosków zostało, z tego wyłoniliśmy 3. Wszystkie były oczywiście interesujące, no ale więcej wygrać nie może. Frekwencja wynosiła 11% w tym roku, w zeszłym roku 19%, więc jest niższa, ale generalnie zauważamy w całej Polsce jakiś taki odwrót od zainteresowania budżetem obywatelskim, co jest dość zaskakujące, bo okazuje się, że jednak to jest głos ludu, że tak powiem, bezpośredni. Ludzie po pierwsze wymyślają coś, czego im brakuje w najbliższej okolicy, po drugie też pokazują tymi głosami, że to jest naprawdę rzecz potrzebna, nie tylko pomysł, ale jest to rzecz potrzebna, skoro ktoś to też akceptuje razem z nami. Ja osobiście bardzo chciałabym, żeby ta aktywność obywatelska była bardzo duża i zależy nam na tym, żeby ludzie w jakiś sposób mogli decydować o tym, co się dzieje dookoła.